Ogłoszenie upadłości konsumenckiej oczywiście wywiera określone skutki zarówno pozytywne, jak i negatywne dla samego upadłego. W ramach dzisiejszego nagrania chciałbym Państwu przedstawić, jakich plusów, a jakich minusów należy spodziewać się z chwilą uzyskania postanowienia o ogłoszeniu upadłości. Zaczynając od omówienia wad, które pojawiają się z chwilą ogłoszenia upadłości, zacznę od tego, że majątek upadłego staje się tak zwaną masą upadłości. Do tej masy upadłości oczywiście wchodzą wszelkie nieruchomości, cenne ruchomości, wierzytelności, udziały czy też akcje w spółkach. Także wszelaki majątek, który upadły posiada i wskazuje go we wniosku o ogłoszeniu upadłości, podlega w konsekwencji zlikwidowaniu przez syndyka, tak aby z tych środków zaspokoić w pierwszej kolejności oczywiście koszty postępowania upadłościowego, a w dalszej kolejności wierzycieli. Co jest istotne i jakie pozytywy mogą wynikać z faktu utraty majątku? No, niewątpliwą zaletą upadłości konsumenckiej jest to, że jeżeli upadły traci nieruchomość w tego typu postępowaniu, przysługuje mu prawo do wnioskowania o przyznanie środków na najem innego lokalu mieszkalnego na okres od roku do 2 lat. Więc tutaj teoretycznie z negatywu, który może się wiązać z upadłością konsumencką, występuje pewien pozytyw w postaci ochrony przed bezdomnością i jednocześnie upadły może mieć szansę uzyskania tychże środków i w konsekwencji oznacza to tyle, że przez okres od roku bądź 2 lat nie będzie musiał płacić za najem innego lokalu mieszkalnego. Co jest jeszcze istotne i tutaj może wpływać negatywnie na sytuację upadłego z chwilą ogłoszenia upadłości, a bezpośrednio dotyczy majątku. Wynagrodzenie za pracę, które przysługuje upadłemu, z oczywistych względów w pewnej części będzie wchodzić do masy upadłości i jakby skala tego zajęcia przez syndyka jest adekwatna do tego, co zajmowałby komornik w toku postępowania egzekucyjnego. Także podstawową teoretycznie wadą w postępowaniu upadłościowym jest oczywiście utrata majątku. Niemniej ten sam skutek występowałby wtedy, gdyby dłużnik tej upadłości nie ogłaszał, a nagle pojawiłby się oczywiście komornik, który jest nieodłącznym jakby elementem w sytuacji, kiedy dłużnik nie jest w stanie spłacać swoich zobowiązań. Z tą jednak przewagą dla upadłości, że w momencie utraty nieruchomości mamy możliwość jeszcze uzyskania środków na najem czegoś innego A przy okazji też wspomnę o tym, że wielu syndyków no, zajmuje to, co jest cenne, prawda? No bo w postępowaniu egzekucyjnym wielu z Państwa pewnie spotkało się z sytuacją, w której komornik wchodzi do miejsca zamieszkania i generalnie zajmuje wszystko, co ma jakąś tam większą wartość, łącznie z kuchenką, pralką, lodówką i tego typu przedmiotami. No, w przypadku postępowania upadłościowego i wielu syndyków, ja osobiście jako syndyk no, kieruję się tym, że no, upadły może mieć pewne ruchomości, które mają stosunkowo niewielką wartość pieniężną, a mogą mieć dużą wartość użytkową. I takim przykładem na przykład będzie właśnie pralka czy lodówka. Pod warunkiem, że to nie są sprzęty jakiejś bardzo dużej wartości, które mogłyby w dużej mierze zaspokoić czy to nawet koszty postępowania upadłościowego, czy też pozwolić na spłatę części z zobowiązań. Kolejną z wad, która może się pojawić w momencie ogłoszenia upadłości, jest kwestionowanie pewnych czynności prawnych, których dłużnik dokonywał w krótkim okresie czasu przed złożeniem wniosku o ogłoszenie upadłości. Mam tu na przykład na myśli sytuację tego typu, że dłużnik na miesiąc przed złożeniem wniosku o upadłość dokonuje darowizny, której przedmiotem jest nieruchomość. Tego typu czynność oczywiście będzie bezskuteczna z chwilą ogłoszenia upadłości, więc no, czynności, które mają na celu jakby uszczuplić poniekąd tą masę upadłości upadłego, dokonane a z kolei zostały dokonane w krótkim okresie czasu przed złożeniem wniosku o upadłość, mogą być zakwestionowane i w konsekwencji dany składnik majątkowy do tej masy upadłości może być dołączony. Jedną z jeszcze wad, o których warto wspomnieć, no to jest niestety czas trwania całej procedury. Po nowelizacji z 24 marca 2020 roku ustawodawca przewidział pewne rozwiązania, które w istocie mogą przełożyć na krótszy czas trwania całej procedury. To wynikać może między innymi z faktu, że można wykorzystać tak zwane uproszczone postępowanie upadłościowe w sytuacji, kiedy upadły, załóżmy, ma niewielu wierzycieli, nie ma majątku i nie występują też inne okoliczności, które mogłyby wskazywać na wyższy stopień skomplikowania całej sprawy. Co do zasady, syndyk powinien zakończyć swój udział w całej procedurze w terminie 6 miesięcy. Niemniej ja nigdy nie spotkałem się z tego typu postępowaniem jako syndyk. Samemu też mi się nigdy nie udało zakończyć postępowania w tak krótkim okresie czasu. A z kolei jako kancelaria, reprezentując naszych klientów, też niestety nie mieliśmy nigdy tej przyjemności, aby postępowanie upadłościowe właściwe uległo zakończeniu w terminie właśnie 6 miesięcy. Więc wychodzę z założenia, że jest to raczej w praktyce nierealne, mimo tego, że ustawa tak wskazuje. Natomiast no, obecne przepisy, tak jak wspominałem, dopuszczają pewne mechanizmy, które w istocie mogą przyspieszyć całe postępowanie.
Wśród wad chciałbym jeszcze wymienić jedną tak naprawdę z ostatnich i mam tu na myśli możliwość wystąpienia ze skargą pauliańską przez syndyka. Musicie Państwo pamiętać, że pewne czynności prawne, o których wspominałem, dokonane w krótkim okresie czasu przed złożeniem wniosku o upadłość, co do zasady są bezskuteczne z mocy prawa. Tutaj nie jest potrzebna do tego żadna odrębna procedura i terminy, które wiążą się z uznaniem tych czynności za bezskuteczne, wynoszą albo do 6 miesięcy, albo do 1 roku. Niemniej nawet jeżeli dłużnik dokonywał jakichś czynności prawnych mających związek na przykład z majątkiem, załóżmy 3 lata przed dniem złożenia wniosku o upadłość, to tak czy inaczej występuje możliwość taka, że syndyk może wystąpić do sądu z tak zwaną skargą pauliańską. Docelowo jest to postępowanie zmierzające do tego, żeby odwrócić, żeby jakby przywrócić sytuację do stanu, w którym ta czynność prawna jeszcze nie została dokonana. Więc jeżeli ktoś, załóżmy, dokonuje darowizny, mając już zobowiązania niespłacone, będąc osobą niewypłacalną, dokonuje darowizny, której przedmiotem jest nieruchomość i tego typu czynność jest dokonana, załóżmy, 3 lata przed złożeniem wniosku o upadłość, no to istnieje realna szansa, że syndyk o tego typu postępowanie w związku ze skargą pauliańską może się pokusić. Kończąc omawianie już wad postępowania, chciałbym teraz Państwu pokrótce opowiedzieć o zaletach, które niewątpliwie też mają związek z całą przecież procedurą. Zacznę od tego, że oczywiście w momencie utraty nieruchomości w toku upadłości, o czym już też Państwu wcześniej wspominałem, istnieje możliwość uzyskania środków na najem lokalu. Także tutaj ta ochrona przed bezdomnością, ona faktycznie występuje i wielu naszych klientów, tracąc te nieruchomości w upadłościach konsumenckich, później otrzymują środki od sądu, które wcale nie są też takie niskie, bo jeśli mamy na przykład czteroosobową rodzinę, no to sądy bardzo często przeliczają ilość członków rodziny przez określoną kwotę, która niekiedy może być nawet wyższa niż niewielu dłużników mogłoby przypuszczać. Więc to jest pierwszy aspekt, czyli ochrona przed bezdomnością. Drugą zaletą upadłości konsumenckiej jest niewątpliwie to, że dłużnik już z chwilą ogłoszenia upadłości zaczyna odczuwać pewien komfort psychiczny. Wielu naszych klientów decyduje się na upadłość głównie dlatego, ponieważ nie wytrzymują presji, która jest wywoływana przez windykację czy też przez komorników. Wielu naszych klientów też traci pracę bądź nie są w stanie podjąć pracy z uwagi właśnie na postępowania egzekucyjne. Pracodawcy niestety słysząc niekiedy o tym, że ich potencjalny pracownik może mieć komornika na karku, no po prostu takie osoby albo nie chcą zatrudniać, albo taką osobę zwalniają. Także ogłoszenie upadłości oczywiście przekłada się na pewien komfort psychiczny, który ma właśnie związek z tym, że że ten upadły poczynił już jakby pierwszy krok, aby wyjść z tych swoich zobowiązań i tak naprawdę jedyną osobą, która kontaktuje się z upadłym w kontekście zobowiązań jest syndyk. On jakby przejmuje, kieruje tymi wszystkimi sprawami związanymi z zobowiązaniami i on bezpośrednio nad tym czuwa. Kolejną zaletą jest oczywiście zawieszenie i ta zaleta też ma jakby bezpośrednio związek z zaletą numer 2, z komfortem psychicznym i mam tutaj na myśli zawieszenie postępowań egzekucyjnych, a następnie ich umorzenie. Z chwilą, kiedy sąd wydaje postanowienie o ogłoszeniu upadłości, postępowania egzekucyjne powinny ulec zawieszeniu. Czyli automatycznie komornik już nie może podejmować dalszych czynności, natomiast z chwilą uprawomocnienia się postanowienia o ogłoszeniu upadłości dochodzi do umorzenia postępowania egzekucyjnego. Tutaj nie ma możliwości wszczynania jakichkolwiek kolejnych postępowań egzekucyjnych, jeżeli toczy się postępowanie upadłościowe. Kolejną zaletą jest niewątpliwie to, że upadłość konsumencka jest możliwa również dla dłużników, którzy nie mają żadnego majątku. Jest to akurat pewna różnica, która występuje między postępowaniem upadłościowym przedsiębiorcy, nawet przedsiębiorcy jednoosobowym, a konsumentem. Przedsiębiorca jednoosobowy musi mieć, no, nie ukrywam, dosyć pokaźny majątek, który wystarczy i na koszty postępowania upadłościowego, i na częściową spłatę wierzycieli. Natomiast w przypadku konsumentów ten warunek w ogóle nie jest brany pod uwagę. Także tutaj konsument może być przysłowiowym golasem, może nie mieć żadnego majątku, może nie mieć wynagrodzenia za pracę, a i tak istnieje szansa na uzyskanie oddłużenia w ramach całej procedury, ponieważ no, konsument, no tak naprawdę, no wielu konsumentów w zasadzie, starając się o upadłość konsumencką, to są osoby, które albo nigdy tego majątku nie miały, albo po prostu już go zdążyły utracić w wyniku postępowań egzekucyjnych. Także to jest też bardzo ważna zmiana, która kilka lat temu już weszła do polskich przepisów prawa upadłościowego, aby właśnie od konsumenta nie wymagać żadnego majątku. Jeżeli chodzi z kolei o koszty postępowania upadłościowego, to początkowo są one pokrywane ze środków Skarbu Państwa. No, kolejną już tutaj zaletą, którą w zasadzie będę kończył dzisiejsze nagranie, jest to, że istnieje możliwość uzyskania oddłużenia tak naprawdę co do każdego zobowiązania pieniężnego, za wyjątkiem czterech rodzajów. Tutaj umorzeniu akurat nie podlegają alimenty, odszkodowanie na osobie, kara grzywny bądź inna kara pieniężna zasądzona przez sąd karny i takie zobowiązanie, które zostało celowo ominięte przez dłużnika we wniosku o upadłość, a wierzyciel z kolei nie przystąpił do procedury upadłościowej poprzez zgłoszenie swojej wierzytelności. Niemniej każde inne zobowiązanie pieniężne, obojętnie czy ono pochodzi z wcześniej prowadzonej działalności gospodarczej, czy jest to zobowiązanie kredytowe, czy to jest jakaś zaległość do Skarbu Państwa. Tego typu zobowiązania jak najbardziej mogą być albo automatycznie umorzone w ramach oddłużenia, bądź nawet umorzone po wykonaniu ewentualnego planu spłaty wierzycieli. I jeszcze tak naprawdę kończąc już wideo, wspomnę też tylko o tym, że plan spłaty wierzycieli, który na gruncie obecnych przepisów pewnie będzie bardzo częstym zjawiskiem, jest tak naprawdę możliwością dokonania spłaty części chociaż zadłużenia w ramach dogodnych rat. Plan spłaty to nie jest narzędzie, które ma wydrenować z upadłego ostatnie środki. To jest jakby bardziej taka forma pokuty, która służy temu, aby w ramach jakichś niewielkich płatności, które wahają się z reguły między 100 a 500 zł miesięcznie, upadły mógł coś jeszcze wierzycielom oddać, jeżeli oczywiście ma możliwości zarobkowe, bo w przeciwnym wypadku prawdopodobnie będzie automatycznie oddłużony. Natomiast jeśli jego sytuacja finansowa, zdrowotna, wiekowa wskazują, że to jest osoba, która ma potencjał zarobkowy, to tego typu plan spłaty przez jakiś okres czasu może być jeszcze ustalony.